Ciekawe, jak ty da sobie po mordzie? Nikt nie da sobie po mordzie, to jest niemożliwe.
Co się stało?
A co mi się mało stało?
Ktoś powiedział, że mam się zapytać, co się stało.
No, Szeligę z mi liścia zadał mi pytanie, czy, czy krzyczałem żona trenera. Ja powiedziałem, tak, krzyczałem żona trenera, pierdol, zapierdol, no i z***ał mi i z***ał.
Marcin, cześć! Wyglądasz fenomenalnie, jeszcze ta spinka w krawacie. Słuchaj, czy nie dało się powiedzieć więcej niż jedno słowo?
Wypalaj, kurwa.
Dzięki, Marcin, Wielka Sigma odpowiedź.
Kasia, opisz siebie w trzech słowach.
Tak, żeby ktoś mnie zgadł, nie? Tak. Dobra, to kobieta, udar i płaska.
O, no to <laughs> akurat dałaś takie, które faktycznie <laughs> idzie szybko zgadnąć. Kasia, czy ty się obawiasz o tytuł?
O co?
O tytuł?
Yy, obawiam się, że wygram, bo jestem nominowana w pięciu kategoriach i oprócz streamerki roku nie chciałabym wygrać żadnej innej.
Remsua.
Chcę McChickena. Co byś zrobił, żeby polepszyć sytuację mieszkaniową w Polsce?
Byłbym Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsca.
Wyjdź!
Dwójka też wygrała. Brawo dla Remsui i Kasix i zapraszamy na scenę. Nieuczesana czyni honory.
To może ci wręczę. Gratulacje. <laughs> Gratulacje również.
Kto mówi?
No to może jak ty taki wylewny, to ty coś powiesz, co?
Witam wszystkich serdecznie. Um, chciałbym podziękować za docenienie słów, które napatoczyły mi się na język. E, słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Bardzo, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy być obojętni na takie przejawy ksenofobii, jak były w poprzedniej kategorii. Szczególnie, że jeden z nominowanych osób jest obywatelem Ukrainy i myślę, że nikt z nas by nie chciał się poczuć w ten sposób. Dlatego chciałem z góry za całe grono osób, które się nie zgadzają z tego typu statementami, przeprosić. No też nie chciałbym być utożsamiany z tego typu słowami, które od Remka padły, do którego jak najbardziej dużo szacunku mam i, i go lubię, natomiast uważam, że tego typu stwierdzenia nie powinny padać w przestrzeni publicznej. Też chciałem zaznaczyć, że też chciałem zaznaczyć, prawda jest taka, że gdyby nie te osoby, które się za nas na, na wschodzie, to będziecie mieli to samo.
Oj, to do Remsuły, Remsua, to ty musiałbyś tutaj porozmawiać, wiesz? No i sytuacja, która mi się nie podoba.
Dlatego mimo tego, że y, jesteście przeciwni moim słowom, to jednak chciałem stawić tutaj opór tego typu słownictwu. Dziękuję.
Dobra, dziękuję. No, yy, jak to się nazywa?
Gratuluję. Tu. O.
Tak, i sponsorem kategorii Stream Roku jest Fortuna, bookmacher, który dobrze...
Mieszkanie i dostałem za to nagrodę, no niestety...
Chłopaki, czy chcecie ze mną chwilkę porozmawiać? Troszeczkę, chwileczkę. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ym, co masz na sobie? Co masz na sobie?
Ja pracuję tu w ochronie. Jestem szefem ochrony, tak. Tak?
O kurczę, to możemy się czuć z tobą bezpiecznie?
Oczywiście, że tak. Jest mój człowiek Nitrozynia, który też jest w ochronie, także możecie być bezpieczni.
Słuchaj, a jeszcze mam takie pytanie. Będzie coś z Tom Menders, czy nie będzie?
Słucham, co będzie?
Będzie Tom Menders, czy nie będzie?
A może będzie, może nie będzie.
Uuu, uu, to dosyć duży leak, dobra.
Ale jestem wołany w tamtym kierunku, więc idziemy. Japczan załadował, widzę coś na... na... Nie, nie, ja nie piję, jestem samochodem. Słuchaj, panowie, panowie. Nie mogę ci dać mikrofonu. Troka, oddaję ci głos.
Dobra, słuchajcie, chłopaki, wyglądacie świetnie. Co? Dobra, to było dosyć niestosowne, ale okej. Uznajmy po prostu, że... Dobra, w każdym razie tak, świetnie wyglądacie, chłopaki, ty również, Tazy, mimo tego, że...
Paja, widzieliśmy się już na wywiadzie, a kogo my tu mamy? Z kim ty tutaj siedzisz?
Koleżanką moją, Pamelką.
Tam jest dziewczyna.
A ja wiem, ja rozumiem, no ale zwracam się do was.
Paweł, jak instruujesz Gucia do wejścia? I zapraszamy do mównicy.
Witam was wszystkich.
Zobacz, k***a, normalnie Witek. Siada z nami przy stole tam normalnie zaraz. K***a, dobrze ci szkoda, że cię mordeczko tu nie ma. Kamil nawet przyjechał, zobacz, k***a, ledwo, ledwo chodzi chłop i przyjechał.
Mówię, że też żałuję i w przyszłym roku będzie trzeba się zrehabilitować.
No to w przyszłym roku, Wituś, trzymamy za słowo. Trzeba się zobaczyć, Witek, bo naprawdę bardzo dobrze ci mordeczko widzieć. K***a.
Ciebie też. I
Dzięki, Wituś.
Pogodzić w końcu ileś można, kurde, się złościć na siebie.
No można, no dokładnie, dokładnie, Witek. No z Kamilkiem siedzimy, chlamy Jacka i Daniela i jest okej.
Okay. No nie, trzymajcie się.
Także pozytywnie, dzięki, Wituś.
Krysia pozdro. Też tutaj, nie wiem, czy go widać, ale...
Kogo?
Nie.
Jestem, no. Miło, Witek. Dobra, dzięki, pozdrowienia dla wszystkich od Witka. Witek idzie z nami do stołu.
Opisz siebie w trzech słowach.
Siebie w trzech słowach?
Tak.
Szczery, głupi, nieporadny.
Szczery, głupi, nieporadny. I myślisz, że potem zgadną, że to ty?
Powinni.
Powinni? Powinni.
Czy z twoim kursem da się zdać lepiej niż, no nie wiem, z jakimś matemaksem darmowym?
Oczywiście.
Dobra, da się zdać matematykę. O!
Lewosz, e, dwa plus dwa razy dwa.
Sześć.
Ale muszę i tak podejść. Shini, czy przyjęłaś te oświadczyny?
E, nie, nie przyjęłam niestety.
Yy, Okej, więc jednak oświadczyny nie przyjęte. Jednak oświadczyny nie przyjęte.
I tak się kochają.
Dobrze, że Bedoesa tutaj nie ma, bo pewnie rzuciłby jakimś t***em albo coś takiego. Całe szczęście. Słuchajcie, bardzo dziękuję każdemu, kto oddał głos na mojego przyjaciela.
Dla statystycznych nerdów ta kategoria jest najciekawsza, bo tutaj była najbardziej wyrównana walka. Jak mieliśmy oddane chyba dwieście tysięcy głosów około na tą kategorię.
Duża jest waga otrzymania nagrody za przegrywa roku. No niestety, niestety wygrałem, ale słuchajcie, dziesięć lat, prawie dziesięć lat nieustających faili, przegrywania, od***ania, więc kto jak nie ja. Dziękuję Suchar za tą kategorię, bo to chyba jedyna taka kategoria, w której miałem szansę wygrać.
No od lat udowadniasz, tak, tak.
E, prawda.
Tak. Proszę? Coś mówiłaś do mnie?
Nie.
Aha, sorry, coś na słuchawce mi, mi pyrknęło. Kategoria...
Ja nie wycofuję się ze słów, które powiedziałem. Choćby uraziły, no to jest głupi żart, to ja jestem kretynem, no przepraszam.
Co to ma być za kategoria? Natan Gorzyk? Streamer roku?
Panowie.
Co to k***a za kategoria? Natan Gorzyk! Natan Gorzyk! Będziemy się odwoływać do tego wyroku!
Tak, i
Co to k***a ma być?
Evron niestety nie przyjechał. W ogóle z Evronem i nieprzyjeżdżaniem na takie wydarzenia i niepokazywaniem twarzy jest trochę jak z nieuczesaną. Trudno zrozumieć, ale wszyscy już przywykliśmy.
Brawo, Patryk.
Dzięki.
Proszę, statuetka i do mównicy zapraszam.
O, witam wszystkich. Eee... <laughs> Dzięki, dzięki za głosy od streamerów <laughs> i od widzów. Dobra, dzięki.
Brawo! Świetne!
Wrażenia z gali na ten moment?
Jeszcze się nie zaczęła.
A, jeszcze się nie zaczęła, ale no to, co się dzieje teraz.
No to robi wrażenie. Nie spodziewałem się, że będzie tutaj tyle osób i że to będzie tak ładnie wyglądać.
Super, a może tak. I orientujesz się w ogóle o złoty, na temat Złotych Antosi?
Słyszałem, że nie ma kategorii pode mnie, więc nie byłem do końca zainteresowany.
Oj, czyli nie ma faworyta wśród Złotych Antosi.
Nie, nie mam, nie mam.
Trzy słowa, które opisują ciebie.
Trzy słowa, które mnie opisują? O kurczę, to mnie teraz zaskoczyłaś. Z reguły takie rzeczy nie mówi się o sobie, tylko o kimś, tak?
Dokładnie, z siebie jest najczę- naj, najtrudniej e, określić.
Ja myślę, że pracowitość, wrażliwość i prawdomówność.
Okej, pracowitość. Jeszcze raz, pracowitość, prawdomówność. Ja mam pamięć złotej rybki, przepraszam.
Ja też już nie pamiętam.
No, powiem szczerze, wygranie w tej kategorii to jak sobie strzelić w łeb, więc y, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Nie przygotowałem się w ogóle, bo nie sądziłem, że wygram, ale to naprawdę wielkie wyróżnienie. No i co? Dziękuję bardzo, drugi Antoś leci do domu.
No i co? Widzimy się za rok. Dzięki wielkie za dziś.